I zapraszam na krótki komentarz. Po raz kolejny zacznijmy od skali tygodniowej indeksu S&P 500. W trakcie wczorajszej sesji doszło wreszcie do wykreowania się stosunkowo silnego impulsu popytowego z rejonu 1370-1374. Natomiast istotną kwestią pozostaje w tej chwili to, że ten ruch wzrostowy, widać to dokładnie na wykresie w skali dziennej, wyhamował w rejonie takiej lokalnej, ale stosunkowo istotnej zapory podażowej Fibonacciego 1393-1397. Strefa jest istotna, ponieważ nie zaznaczyłem tego na wykresie, ale wypadają tutaj również projekcje takiej prospadkowej, symetrycznej formacji ABCD. Dlatego wychodzę z założenia, że dopiero po zanegowaniu tej bariery cenowej moglibyśmy oczekiwać kontynuacji ruchu wzrostowego. Więc sprawa jeszcze jest nierozstrzygnięta, jeśli chodzi tak o taką pełną obiektywną ocenę jakby determinacji poziomu aktywności popytu. Wydaje mi się, że dobrym jakby tutaj weryfikatorem będzie ta strefa właśnie 1393-1397. Podobną opinię można sformułować w kontekście indeksu DAX i takiej też eksponowanej ostatnio przeze mnie zapory podażowej 6800-6820. Indeks już wczoraj dotarł do tej strefy. Dzisiaj widać, że mamy tutaj do czynienia ze wzrostem presji podażowej. W swoich ostatnich komentarzach wspominałem, że o poprawie krótkoterminowego wizerunku technicznego wykresu moglibyśmy mówić dopiero z chwilą właśnie zanegowania tego zakresu oporu zbudowanego na bazie zniesienia 38,2. Taką opinię też można by było sformułować w kontekście WIG-u 20 i strefy 2280-2283, która na razie jest jakby poza zasięgiem popytu. Już w zeszłym tygodniu ujawniły się tutaj pewne kłopoty z zanegowaniem tego zakresu. Nadal w tej chwili notowania WIG-u przebiegają poniżej tej lokalnej zapory podażowej, wzmocnionej w postaci dolnej, przełamanej w ubiegłym tygodniu linii kanału trendowego. Więc pomimo tego, że ostatnio bykom udało się wybronić ważną zaporę popytową Fibonacciego 2204-2209 zbudowaną na bazie zniesienia 61,8 i rzeczywiście reakcja popytu była wyrazista, to w tej chwili już o takiej reakcji nie możemy mówić. Popyt w bardzo zachowawczy sposób rozgrywa w tej chwili sesję i jest to na pewno tutaj powód do niepokoju. Dziękuję bardzo.